Jakbym miał się obawiać, to nie wstałbym z łóżka i ani razu nie przekroczył progu telewizji polskiej. Z tego względu, że no, czy mam przejmować się w życiu czymś, na co nie mam wpływu? No nie. Nauczyłem się z tym żyć, że pracując w mediach, nie każdy będzie mnie lubił. Nie jestem zupą pomidorową ani czekoladą. Nie mam nic wspólnego z tym, co dzieje się na Wiejskiej. Ja pracuję na Woronicza w telewizji polskiej i owszem, ktoś może powiedzieć, że telewizja polska w swoją strukturę ma wpisane upolitycznienie. No i oczywiście tak jest, bo jest to telewizja polska, telewizja publiczna. Ale ja nie zajmuję się publicystyką, ja nie zajmuję się polityką, ja zajmuję się rozrywką, pracuję w Agencji Kreacji Rozrywki i Oprawy Telewizji Polskiej. Moim zadaniem jest po prostu prowadzić programy rozrywkowe. I jakikolwiek atak i komentarze o, że rozrywka to też telewizja polska, to jest czyjeś zdanie. Mnie ono, szczerze powiedziawszy, w tym momencie niezbyt interesuje.